Hello my friends, witajcie przyjaciele. Next cock for my racing team in two thousand seventeen. Następny samiec do drużyny lotników samców. Patrzcie sobie. Przelotowany samiec, komplet konkursów. One beautiful pigeon with full price from Blood Kulbacki, number six hundred fifty. sześćset pięćdziesiąt. Beautiful strong pigeon from Kulbacki with no medicine, with no antibiotic hook. So nice a pigeon. So nice are racing pigeons by Kulbacki. Look this wing. Champion wing. This pigeon was raised as young pigeon. He is from the team, sixteen best teams in the club in two thousand sixteen. Look this body, this beautiful strong body. Piękny, silny gołąb. Patrzcie sobie na niego. Taki żywy. Ostatnia lotka mi wyrasta. Prawie cała przepierzona. The last feeder. So nice pigeon by Kulbacki. With no medicine. And only on this pigeon you can breed again champion. With pigeon who was bred with medicine, you lost. You never be winner. You never be champion. You only lose money. If you buy pigeon by Belgium and Netherlands, by these medicine people who are winners, you lose your money. You never win. Jak kupisz gołębie u tych Belgów, Holendrów na tej chemii, to nigdy nic nie zdobędziesz. To wszystko jest nafaszerowane chemią. Te młode, te stare, roczne, wszystko jest zatrute. I te ich rozpłodowe. To szkoda czasu i pieniędzy na takie hodowle, na tych chemicznych. I nie dajcie się nabierać, teraz co drugi gada. Natura, natura, natura. Wszędzie te tysiące filmów naśladują mnie. Oni dali walą ta chemia, bo oni kupili gołębie zatrute i oni muszą dalej dawać to. Oni nie mają żadnej innej opcji. To no takie gadanie, żeby was namówić na kupowanie gołębi. Naśladują teraz wszystko. Niedawno nawet nie wiedzieli, gdzie czarny bez rośnie, a teraz już reklamują, że dawają gołębiom czarny bez. Yesterday the people say he give medicine, and now all people say around the world, natur, nature, he give nature. This is only one trick, my friends. Don't believe these people, these are liars. We give never medicine for pigeon, never. My pigeon see no doctor, only inject with Polish inject. My tylko szczepimy i więcej nic. Najlepsza szczepionka to polska szczepionka.
The best inject is from Poland. Strong pigeon, zobaczcie sobie. U polskich mistrzów zdychają po szczepieniu, a nasze jeszcze piękniejsze. Bo są zdrowe, silne i nie przekazują żadnych chorób, jak u, u nich. Jak ich gołębie, całe stado jest chore na salmonella i on zaszczepi na tą, z tą szczepionką, salmowirem, to nie się oni dziwić, że on ma potem wszystkie chore. On niech lepiej zmieni swoją rasę, bo ma całą zatrutą. I jeszcze próbuję wam sprzedać te gołąbki, żeby wasze też byli zatrute potem. Bo to przekazuje się jeden na drugiego. Pozdrawiam, przyjaciele, do usłyszenia. Przemek Kulbacki, Germany. Bye, my friends. Ciao.
My love Kulbacki. پرنده های شکاری عادی میمونن، از سرعتشون همه حیرونن، شرکت های رقیبم اینو خوب بدونن، پرچمشون بالا همیشه میمونن. سبزای دو خط فوق‌العاده زیبا، مرغ‌های زرهی با پلاکای زیبا، به چشم نمی‌بینم مسافت‌های زیاد، آیتم‌های سرعتی و جاده‌های کوتاه، آماده هن همیشه برای مسابقه ها. پس رو نمیرین اصلا شما هنوز می‌خواین ادامه بدین، زیراب نره تاثیر تو ما، رقیبام زود برسن آنها، هواخواهم همیشه لذت می‌برن، راستی و پشتمون تا ابد میمونه، همه دنیا اینو خوب بدونه. Ciao my friend.